I tutaj pokażę Wam prace, które przygotowałem na Festiwal Inżynierów, trochę odbiegające od tego, co zazwyczaj robię. Jedną z najnowszych rzeczy, którą przygotowałem, jest ciekły kryształ, który ma tę właściwość, że w zależności od tego, jaka jest temperatura, płytki z kryształami przekręcają się, przez co światło padające na ten materiał zmienia swój kolor. Więc gdy podgrzeję to suszarką, będzie on zmieniał kolory. Także to jest chyba taka najciekawsza rzecz z unikatowych pigmentów, z których korzystam. No ale zdarzyło mi się też dostać w ręce nanorurki węglowe, dzięki czemu maluję tutaj najczarniejszą czernią, jaką się da. Jest ona tutaj, tak żeby porównać ją, jak wygląda to względem zwykłej czerni. No i też zastosowuję to w innych obrazach. Tutaj z kolei są pigmenty magnetyczne, które zmieniają kąt oraz ułożenie w zależności od tego, jak przyłoży się magnes. Także tak to wygląda. Tutaj mamy inne prace, które maluję już takie bardziej figuratywne oraz zupełnie niefiguratywne, abstrakcyjne bloby i plamy, które właśnie oddziałują. Może teraz zaproszę do drugiej sali, a później wrócimy jeszcze tutaj. Możemy tutaj zobaczyć dwie prace. Jedna, którą zacząłem malować jeszcze w Atenach, w Grecji, która w tym momencie nie świeci zupełnie, ale gdy zamontujemy światło, nie dość, że świeci w ultrafiolecie, to w momencie, kiedy to wyłączymy, obraz nadal emituje światło. Jest to uzyskane dzięki pigmentom luminescencyjnym, czyli takim, które absorbują światło, a później emanują nim przez dłuższy czas. Tutaj z kolei na samym środku mamy obraz Tokio, który został zainspirowany właśnie moją wizytą w tym mieście. Również jest namalowany pigmentami luminescencyjnymi, przez co po naświetleniu go lampą UV będzie świecić i emanować dalej. Co jest w tym obrazie tak wyjątkowo unikatowe, to fakt, że są to farby olejne, a jest to rzecz, która jest w zasadzie zupełnie nie do kupienia, bo jedyne co to można znaleźć pigmenty luminescencyjne akrylowe. Olejnych jakoś nie udało mi się nigdy znaleźć, czy to online, czy gdziekolwiek. No jest to rzecz bardzo trudna do zdobycia, więc robię ją bezpośrednio z pigmentów. Także to. Zapraszam na festiwal.